Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Finansista. Nasze oszczędności są niszczone poprzez inflację i ujemne, realne stopy procentowe, a także będą niszczone w kolejnych latach z dużym prawdopodobieństwem. Tymczasem Polacy kochają gotówkę. I nie chodzi tutaj o formę płatności, a raczej o trzymanie pieniędzy w przysłowiowej skarpecie, czy też na lokatach w banku. I jak dowiadujemy się z artykułu na money kropka p l, właśnie Polacy kochają gotówkę, a jak inwestują, to bezpiecznie, to ponad półtora biliona oszczędności Polaków zostało zgromadzonych na koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku, z czego prawie jeden i dwa biliona jest odkładane właśnie na rachunki bankowe, na lokaty i tego typu instrumenty. I pod tym kątem jesteśmy w czołówce, jeśli chodzi o kraje O E C D, tak naprawdę jesteśmy na czwartym miejscu. Ta sytuacja zaczęła się zmieniać po kowidzie, po epidemii w ostatnim czasie i tutaj, jak możemy przeczytać ponownie na money kropka p l, tylko tym razem mamy artykuł z lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to już agonia lokat, Polacy uciekają jak najdalej i z tego artykułu dowiadujemy się, że prawie trzydzieści procent środków, a więc naprawdę bardzo duża część, została z tych lokat wypłaconych. I specjalnie nie ma się co dziwić, skoro lokaty w chwili obecnej nic nie płacą. Natomiast doszło do sytuacji, i tutaj ponownie mamy artykuł na Money, gdzie minister finansów apeluje do Polaków o wkładanie gotówki do banków. Natomiast ten apel brzmi co najmniej dziwnie wobec tego, jak oprocentowane są lokaty. Jeszcze z tego samego artykułu możemy dowiedzieć się, że P K O B P, czyli jeden z najpopularniejszych banków w Polsce, tak naprawdę zostawił tylko jedną lokatę trzymiesięczną, której oprocentowanie wynosi jedna setna procenta w skali roku, także można powiedzieć co najmniej śmiesznie, śmiesznie. Natomiast mamy też program budowania kapitału, pięknie się nazywa, gdzie możemy oszczędzać w nim nawet przez pięć lat. Jego oprocentowanie jest uzależnione od WIBOR-u trzymiesięcznego, który jest jeszcze dodatkowo pomniejszony, a nie powiększony o pół punkta procentowego, a więc obecnie oprocentowanie tego programu wynosi zero procent. Do takich kuriozalnych sytuacji dochodzi właśnie w wyniku polityki banków centralnych, polityki rządów, czyli polityki niskich stóp procentowych. Jest to atak na oszczędności ludzi. I żebyśmy mieli jeszcze jeden dodatkowy przykład, no to tutaj mamy z kolei artykuł na portalu Cashless, gdzie dowiadujemy się, że bank I N G Tak naprawdę oferuje już w tym momencie tylko jedną lokatę, gdzie oprocentowania, oprocentowanie sięga pięć setnych procenta w skali roku. Także tak to wygląda. Nie ma się co dziwić, że Polacy obecnie wyciągają oszczędności właśnie z lokat bankowych. Czy jednak Polacy stali się mądrzejsi i wiedzą, jak efektywnie teraz gospodarować swoimi oszczędnościami, gdzie je przechować w bezpieczny sposób, aby przynajmniej nie traciły na wartości, nie mówiąc już o tym, aby pomnażać swój kapitał, pomnażać swój majątek, inwestując te środki. Więc prześledźmy, gdzie tak naprawdę większość tych pieniędzy, która jest wypłacana z popularnych wcześniej dla Polaków lokat, trafia. I mamy tutaj artykuł na P R News, z którego dowiadujemy się, że trwa szał na obligacje skarbowe i tak naprawdę prawie, tutaj dokładnie ponad trzy miliardy złotych zostało ulokowane, zainwestowane w obligacje skarbowe w styczniu. I czy obligacje skarbowe jest to tak naprawdę obecnie najlepszy instrument, oczywiście powszechnie uważany za bezpieczny, ale czy jest to najlepszy instrument do właśnie lokowania swoich oszczędności? Udajmy się zatem na stronę właśnie emitenta, czyli mamy tutaj stronę obligacje skarbowe kropka p l, gdzie możemy prześledzić, jak wygląda oprocentowanie poszczególnych rodzajów obligacji skarbowych. No i w przypadku tych standardowych obligacji, jak widzicie, mamy obligacje z tym najkrótszym okresem, gdzie możemy zamrozić kapitał na trzy miesiące do okresu trzyletniego. Oprocentowanie wynosi od pół procenta do jeden i jedna dziesiąta procenta, więc jak widzicie, jest to niewiele więcej niż w przypadku lokat. I czy takie oprocentowanie zapewnia nam przynajmniej przechowanie wartości swoich oszczędności? Musimy się tutaj odwołać do inflacji, więc zobaczmy, jak inflacja wyglądała ostatnio. Tutaj mamy odczyt z grudnia i artykuł na bankierze, gdzie mamy podane, że oficjalna inflacja, czyli ten wskaźnik C P I, wynosił dwa i cztery dziesiąte procenta, przy czym wiemy, że często ta oficjalna inflacja jest tak naprawdę zaniżana, ta realna inflacja jest dużo niższa, ale nawet gdybyśmy mieli przyjąć ten wskaźnik jako miarodajny, czyli że inflacja wynosi dwa i cztery dziesiąte procenta, no to w przypadku tych obligacji standardowych ze stałym oprocentowaniem, zobaczcie, że tracimy. Po prostu obligacje skarbowe są gwarancją straty, nawet w tym przypadku trzyletnich obligacji, ale już trzeba się zdecydować na to, aby kapitał zamrozić właśnie przynajmniej na trzy lata. I pewnego rodzaju alternatywą mogą być obligacje, które są indeksowane inflacją, a więc do tych tutaj punktów procentowych, które macie podane, do stałego oprocentowania dodawane jest właśnie jeszcze to oprocentowanie na podstawie wskaźnika właśnie C P I, czyli tej oficjalnej inflacji. Natomiast właśnie problem jest z tą oficjalną inflacją i e, zobaczmy, tutaj mamy ciekawy artykuł na Rzeczpospolita, gdzie pokazany jest jeszcze jeden wskaźnik, czyli C P I jako indeks cen konsumpcyjnych. Natomiast mamy jeszcze wskaźnik zharmonizowanych indeks cen konsumpcyjnych i to jest miara, która stosowana jest w większości krajów Unii Europejskiej. I już na poziomie tego wskaźnika mamy dość duży rozjazd, czyli znowu odwołując się do ostatniego wskaźnika z grudnia, gdzie inflacja C P I wynosiła dwa i cztery dziesiąte procent, no to ten e, indeks właśnie H I C P wynosił trzy i cztery dziesiąte procent, czyli, czyli zobaczcie, już tutaj mamy różnicę jednego procenta, więc jeśli ponownie wrócimy do obligacji właśnie indeksowanych o inflację, no to już w przypadku tych czteroletnich, gdzie kapitał musimy zamrozić na cztery lata, praktycznie się zrównujemy. Przy czym w mojej ocenie ta realna inflacja jest tak naprawdę jeszcze większa. Moim zdaniem każdy inflację powinien policzyć dla siebie, ponieważ wydatki gospodarstw domowych różnią się między sobą. Na co innego wydajemy gro z naszych oszczędności, na, kupujemy inne produkty czy też usługi, więc tak naprawdę każdy powinien sprawdzić, jak wzrosły ceny produktów i usług, które najczęściej kupuje, z których najczęściej korzysta i wtedy mogli, mógłby dla siebie określić, jak to wygląda, jak wygląda tak naprawdę ta realna inflacja i czy obligacje, nawet te indeksowane o inflację, są w stanie przechować wartość naszych pieniędzy, wartość naszych oszczędności, nie mówiąc już o tym, że powinny przynosić jakiekolwiek zyski. Gdzie jeszcze oprócz obligacji trafiają środki, które są obecnie wypłacane z lokat? Otóż mamy tutaj artykuł tym razem na Business Insider, gdzie mamy informację, że prawie pięć miliardów złotych zostało wpłaconych w styczniu do funduszy inwestycyjnych. A więc jak zwykle w takich czasach prym wiodą fundusze inwestycyjne, które mają wokół siebie bardzo dobrą otoczkę marketingową. Natomiast tak jak już kiedyś Wam wspominałem z jednych odcinków, jest znaczny problem właśnie z tego typu funduszami. Otóż fundusze inwestycyjne są zarządzane w sposób aktywny. I co to oznacza? Oznacza to, że gros naszych zysków zjadają różnego rodzaju opłaty za zarządzanie, opłaty manipulacyjne czy też prowizje. Poza tym tego typu fundusze często wypracowują gorszy zysk niż, niż sam rynek, czyli jeśli byśmy tu porównali do konkretnego indeksu, na przykład w Polsce może to być indeks WIG dwadzieścia, który skupia spółki, dwadzieścia spółek o największej kapitalizacji, to taki indeks często wypracowuje na przestrzeni lat dużo lepsze wyniki niż zarządzający rzekomi profesjonaliści właśnie tego typu funduszami inwestycyjnymi. I tu pokażę Wam grafikę w tym kontekście. Co prawda tutaj mamy odnośnie Stanów Zjednoczonych, natomiast jest to pewien wykres, który nam może pokazać tendencję i to jest od roku dziewięćdziesiątego, więc jest to dość długi okres czasu, przestrzeń dwudziestu pięciu lat, gdzie Kolorem pomarańczowym macie zaznaczony wykres właśnie, jak poradzili sobie zarządzający właśnie tego typu aktywnymi funduszami, a kolorem szarym jak poradził sobie w tym czasie indeks S and P pięćset, a więc indeks, który skupia pięćset spółek o największej kapitalizacji w Stanach Zjednoczonych. Jak możecie zobaczyć, ta różnica jest znaczna. S and P pięćset poradziło sobie zdecydowanie lepiej w tym przypadku. Jaki jest jeszcze problem oprócz tych opłat, opłat za zarządzanie? Otóż musicie wiedzieć, że takimi funduszami zarządzają ludzie, którzy są po prostu zatrudnieni na etacie. Muszą coś robić, muszą się wykazać w pracy. Natomiast często w inwestycjach najlepiej jest po prostu kupić tanie aktywa, kiedy są właśnie one w dobrej cenie, a następnie być cierpliwym, jak mawiał Warren Buffett, należy po prostu siedzieć na tyłku w tanich aktywach. Natomiast czy zarządzający, odpowiedzcie sobie na pytanie, tego typu funduszami e, byliby dobrze oceniani przez swoich mocodawców, gdyby nic nie robili? Otóż nie, muszą się oni wykazać, muszą pokazać, że robią, robią lepsze wyniki niż rynek, a więc często dokonują zmian w takim portfelu inwestycyjnym. A każda zmiana w portfelu wiąże się z opłatą transakcyjną, opłatą maklerską, więc to jest kolejny element, który pomniejsza nasze zyski, nie mówiąc już o tym, że właśnie częsta wymiana różnego rodzaju aktywów w portfelu, dokupywanie niekoniecznie musi być najlepszym pomysłem inwestycyjnym. W pierwszej kolejności powinniśmy zrobić dobry research, skupić się na tanich aktywach i te aktywa e, trzymać długoterminowo w portfelu, być cierpliwym, natomiast fundusze inwestycyjne z reguły po prostu tak nie postępują. Wracając jeszcze do tego artykułu, mamy tutaj także informację, że z tych pięciu miliardów, które zostało wpłacone do funduszy inwestycyjnych, ogromna część, bo ponad trzy miliardy złotych trafiła do funduszy dłużnych, a więc funduszy, które właśnie inwestują w obligacje, więc zobaczcie tych bezpiecznych, tych pozornie bezpiecznych, natomiast właśnie które obecnie stanowią gwarancję straty, więc Polacy z jednej strony w obligacje, z drugiej strony w fundusze inwestycyjne i to te dłużne, które po prostu inwestują dokładnie w ten sam instrument. I prześledźmy sobie jeszcze teraz odnośnie funduszy inwestycyjnych pewne rzeczy na przykładzie. I mamy tutaj stronę Towarzystwa Nationale Nederlanden, gdzie możemy znaleźć karty poszczególnych właśnie funduszy inwestycyjnych i przyjrzyjmy się o tym, o czym mówiłem, jak wyglądają te opłaty za zarządzanie, różnego rodzaju opłaty manipulacyjne. Jeśli właśnie wejdziemy sobie w taki fundusz, który daje nam ekspozycję na obligacje, no to możemy zobaczyć, że już sama roczna opłata za zarządzanie wynosi jeden przecinek dwadzieścia pięć setnych procent, przy czym dodatkowo jeszcze musimy ponieść tak zwaną opłatę dystrybucyjną, która wynosi jeden procent, a więc od razu jeden procent z naszego kapitału inwestycyjnego jest w tym momencie zabierane. Natomiast jeszcze gorzej wygląda to w przypadku funduszy, które dają ekspozycję na rynek akcji. Wejdźmy w pierwszy z takich funduszy właśnie.
gdzie możemy zobaczyć, że ta roczna opłata za zarządzanie wynosi trzy procent, natomiast opłata dystrybucyjna aż cztery procent. Zobaczcie, jak duża część z naszego kapitału jest pomniejszana właśnie o tego typu, o tego typu opłaty. A ten fundusz daje nam ekspozycję, jak możecie zobaczyć, głównie na spółki właśnie z indeksu WIG dwadzieścia, przy czym oczywiście na pierwszym miejscu, czyli największy udział w portfelu ma spółka C D Projekt i to jest to, o czym wcześniej mówiłem, czyli o efektywności zarządzania tego typu funduszami. C D Projekt jest to spółka, która jest obecnie bardzo droga, jedna z najdroższych na giełdzie, która jest bardzo mocno przewartościowana pod kątem różnych wskaźników, dodatkowo nie wypłaca dywidendy. Tymczasem w takim portfelu zajmuje ona największy udział, więc już inwestując w taki fundusz dajemy sobie ekspozycję na drogą spółkę, na spółkę, która bardzo mocno urosła w ostatnim czasie. A zobaczmy, jak wygląda to na przykładzie E T F-u, ponieważ istnieje E T F. E T F-y to są fundusze pasywnie zarządzane, gdzie opłaty są właśnie dużo mniejsze i mamy taki E T F, który daje nam ekspozycję właśnie na spółki z indeksu WIG dwadzieścia, nazywa się Beta W dwadzieścia T R. Śledzi on właśnie indeks WIG dwadzieścia, ale dodatkowo uwzględnia dywidendy właśnie wypłacone przez te spółki, więc możemy sobie fajnie dać ekspozycję właśnie na sam indeks. A jeśli zobaczymy opłaty za zarządzanie w przypadku właśnie takiego E T F-u, wynoszą pół procenta, więc jeśli teraz to zestawimy z trzyprocentową opłatą w przypadku chociażby tego funduszu, który wcześniej Wam pokazywałem, i jeszcze opłatą dystrybucyjną, no to zdecydowanie ta różnica jest tutaj mniejsza i nasze zyski nie są w ten sposób pomniejszane. I zobaczmy sobie jeszcze na e, przykład już nie z Polski, ale mamy tutaj taki fundusz, który daje nam ekspozycję w tym przypadku na spółki dywidendowe rynków wschodzących. Popatrzmy najpierw na te opłaty za zarządzanie. No i tutaj możemy zobaczyć, że opłata za zarządzanie wynosi dwa i pół procent, a opłata dystrybucyjna aż pięć procent, więc po raz kolejny gro z naszego kapitału, gro z naszych zysków jest zjadane przez tego typu opłaty. Jeśli chodzi o ekspozycję, no to możemy zobaczyć te rynki wschodzące. Największa część w portfelu stanowią Chiny, mamy też Tajwan, spory udział, jest też Rosja i Brazylia, między innymi spośród tych rynków wschodzących. Natomiast mamy jeszcze coś takiego jak, a tutaj sobie go znajdziemy, E T F iShares, y, dla przykładu. Już Wam zaprezentuję, sekundkę potrzebuję, żeby ten E T F znaleźć. I e, zobaczcie dla przykładu, jak wygląda to w przypadku E T F-u, który daje ekspozycję właśnie na spółki dywidendowe z rynków emerging market, z rynków wschodzących. Tutaj opłata za zarządzanie wynosi tylko sześćdziesiąt pięć setnych procenta, więc zdecydowanie mniej. Dodatkowo w przypadku tego E T F-u możemy cieszyć się kwartalnie wypłacaną dywidendą. W tej chwili ta stopa dywidendy jest cały czas na bardzo fajnym poziomie cztery przecinek sześćdziesiąt dwie dziesiąte procenta. Natomiast jeśli chodzi o ekspozycję, no to tutaj również e, większą część stanowią Chiny, natomiast również znajduje się Tajwan, Rosja czy też Brazylia, podobnie jak to było e, w przypadku właśnie w przypadku funduszu inwestycyjnego Nationale Nederlanden. I to jeszcze o czym mówiłem, czyli tutaj mamy potwierdzenie na stronie właśnie emitenta, na stronie Towarzystwa Nationale Nederlanden, czyli koszty transakcji funduszy i mamy informację, która jest pogrubioną czcionką tutaj wskazana, wszelkie koszty transakcyjne pobrane przez domy maklerskie uwzględniane są od razu w wycenie jednostki funduszu i jego aktywach. Mamy tutaj potwierdzenie, że tak się właśnie dzieje. I zobaczcie, brak wiedzy kosztuje. Najpierw Polacy wiedli prym w lokatach, czyli tutaj bali się podjąć swoistego ryzyka inwestycyjnego, natomiast w czasach, kiedy lokaty nic nie płacą, tak naprawdę trzymanie tam pieniędzy jest to gwarancja straty i to jest ryzyko. Natomiast gdzie przenosimy aktywa, jeśli, jeśli wypłacamy je z lokat, jeśli już przynajmniej tutaj sobie uświadomiliśmy, czy w ogóle banki wycofują nawet ofertę swoich lokat, no to przenosimy je do obligacji, które też nie chronią naszego kapitału, czy przenosimy je do funduszy aktywnie zarządzanych, które z kolei pobierają znaczącą część z naszych zysków i często wypracowują gorsze wyniki niż sam rynek. Brak wiedzy kosztuje i niestety brak edukacji, szczególnie edukacji finansowej, będzie powodował, że ta sytuacja się pogłębi. I nie ma co tutaj wierzyć, że mechanizmy ze strony państwa czy też banków będą dbały o nasze oszczędności. Jak widać, nie. Są w tej chwili promowane czy osoby indywidualne, czy instytucje, które się zadłużają, które się kredytują. Natomiast dobrobyt, pomnażanie swojego majątku bierze się nie z kredytów, nie z długów, tylko z oszczędności, z pomnażania swojego kapitału, który następnie może, można zainwestować. Jak widać, większość Polaków jeszcze tego nie robi, natomiast mam na koniec dla Was dobrą wiadomość. Skoro oglądacie ten kanał, znaczy się, że należycie do innej części społeczeństwa, do tej społeczeństw, części społeczeństwa, która jest zainteresowana merytorycznym przekazem. Chcecie się rozwijać w różnych dziedzinach, między innymi w finansach. Nie smyracie palcem po smartfonie, przeglądając kolejne zdjęcia na Instagramie, tylko interesuje, interesujecie się pozytywnym, merytorycznym contentem i to będzie procentować w przyszłości. Ta wiedza będzie procentować, będziecie mogli efektywnie zadbać o swoje oszczędności, budować swój dobrobyt, budować swój majątek. Dziękuję za dzisiaj i zapraszam już na kolejne odcinki kanału Finansista, wiedza, która procentuje.